Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop.
Dobra, także cześć, witam was wszystkich w kolejnym filmiku. Tak jak wam mówiłem, z tym właśnie <clears throat> z tym światłem stopu tutaj eksperymentuję. Już rozebrałem tutaj Simsona i na razie mam na taki, to jest na razie testowo, nie? Czy to będzie działać, ale wiem, że już działa. Czyli tak, mamy tutaj tak dwa kabelki. Widzicie, tutaj piny, nie? To jest na razie tak, wiecie, testowo, tylko muszę kupić takie konektory, ale mniejsze, bo to są takie malutkie. Ale na razie tylko tak dla testu. Spuszczone, czy to będzie w ogóle chodzić. Także tutaj widzicie, tak trochę wieśniacko, jest podłączone tak. <clears throat> Czarny przewód jest podłączony, idzie tutaj, tutaj, tutaj i idzie tutaj, tu gdzie jest żarówka z tyłu i jest tutaj włożony tak na razie. Tutaj gdzie jest masa, idzie od tylnego koła, tutaj, stąd. O. I to tak testowo zrobiłem. A biały przewód będzie szedł tutaj, widzicie, idzie, idzie i on będzie szedł tutaj do masy przy ramie. Mogę wam tutaj pokazać, jak to działa mniej więcej, bo już działa. Tylko to trzeba teraz jakoś tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Także tak, odpalamy Simsona. Muszę uważać, bo tu nie mam za dużo paliwa. Dobra. I teraz daję do masy biały kabel. O, widzicie? I światło działa. Jest wciśnięta klamka. Puszczam, gaśnie. Także wszystko jest ok. On tak chodzi, tak jakby się dławił, bo już nie ma paliwa, tutaj jest bak odłączony. Ale generalnie wszystko już działa. Teraz właśnie kwestia jeszcze, żeby to podłączyć tak bardziej, wiecie, żeby to miało ręce i nogi, jak mówię.
I gaśnie. Zapala się, gaśnie. Dobra. Także wam powiedziałem, jak to mniej więcej wygląda. Widzicie, no na razie to jest tak, no zrobione tak dla testu tylko, nie? Także tak ten kabel leci i będę czarny kabel, ale nie, chyba biały będę prowadził do lampy z tyłu jako masa sterująca, bo jest dłuższy trochę i on pójdzie tutaj normalnie pod siedzeniem, poleci tam w lampę, się go wczepi, będzie ok. A tutaj będzie no ten czarny to tutaj gdzieś, nie? Do masy. Także to było na tyle, no widzicie, jak to wygląda, no można sobie coś takiego założyć. Działa to całkiem fajnie, będzie też z przodu. Przy hamowaniu w przód, przedniej hamulce też będzie stop. Myślę, że to trochę trochę bezpieczeństwo poprawi, będzie lepiej, na pewno. No, także jak to już ogarnę i kupię właśnie te, bo muszę kupić takie konektory malutkie, bo to są właśnie takie małe. Jak to już kupię i ogarnę i to będzie już zamontowane, także będę miał pewność, że to mi nie wyskoczy gdzieś czy coś. Tak już na gotowe, to wam to pokażę wszystko, jak to zrobiłem, jak to działa. Także trzymajcie się na razie. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, także cześć, witam was w dalszej części. W sumie jest drugi dzień, bo robiłem to wczoraj wszystko, ale wczoraj nie miałem tej kamery naładowanej i mówię, no z tamtej jest dosyć słaba jakoś, jak przeglądałem i wolałem pokazać na tej. Także co udało mi się zrobić? Jak widzicie, to stop działa. Jest tutaj właśnie cały ten, właśnie ta klamka, wszystko jest zmienione. Tutaj widzicie, jest ta guma, właśnie to jest guma do czujnika tego stopu przedniego. Tutaj widzicie, jest wszystko przełożone, ssanie stare. Działa bardzo twardo, nie to co bez tej podkładki, tam jest taka gumka właśnie. Tutaj jest wszystko puszczone i właśnie zrobiłem tutaj tak. Kupiłem taką Kupiłem takie rurki samozaciskowe, termokurczliwe i wziąłem dwa kable, jak idą tutaj, jak wam pokazywałem już wcześniej od czujnika. To jest biały i czarny i jak one idą stąd, to one są tutaj tylko w koszulce, tak żeby to jakoś wyglądało, żeby tu nie była masa kabli. Jeśli ta koszulka jest dotąd, wszystko później idzie pod bakiem, tutaj jest wczepione. Idzie pod bakiem i czarny kabel idzie od razu tutaj do ramy w tym miejscu, tak jak mówiłem. Tam jest do masy, jest przypięty. A biały kabel idzie tutaj. Tam widzicie, pod siedzeniem. Tam jest taki kawałek niego. Idzie tutaj, łączy się tutaj, idzie już wiązka z tego na tylnią lampę pod tym, pod siedzeniem. Jest to tutaj poprzypinane. I tu jest ten właśnie biały kabel, to jest ten. Tutaj myślę też to jeszcze złączę tutaj tą opaską. I wszystko kończy się tutaj, gdzie jest wejście do lampy, ale takie jest ono, no to jest takie wyryte, bo tutaj właśnie na tą przyczepę było, nie? Tutaj jest od tej przyczepy, tu. Idzie wiązka tam do lampy, tego nie ruszałem, bo po co. No i wszystko idzie i właśnie tam, tak jak pokazywałem, ten czarno-brązowy przewód jak jest, to wtedy właśnie tam w styku w lampie jest to włożone i wszystko działa, także zaraz wam to pokażę. Tutaj odpalę Simsona. No. I to jest wszystko tylnia lampa. No, Simson mi zgasł, bo jest już na rezerwie, ja dałem tylko tak na ten w dół. Także sam koszt takiej przeróbki nie jest dosyć duży. To jak chcecie sobie zrobić coś takiego, to jest 35 zł plus jakieś kable. Takie jak ja miałem na przykład, to kosztuje też niedużo. Bo tam ile potrzeba, tak żeby tylko dojść do lampy przez całego Simsona. I później, żeby zrobić do masy tutaj przy ramie z przodu pod bakiem.
No to myślę, że to jest taki niewielki koszt, bo ten cały korpus kosztuje 36 zł. No takie konektory kupicie, ja kupowałem chyba za 3 zł, tak kilka sztuk tam było, nie? No to jest raczej gdzieś tak 6 zł, bo musicie mieć te takie, te, które żeńskie i męskie musicie mieć. No i te przewody to też jest ile? To chyba 2 zł to wyszło za jeden, czy coś takiego. Bo to jest taka skrętka miedziana, nie? No i to wszystko podłączacie i macie stop z przodu też przy świetle przednim, nie? Znaczy przy przedniej klamce macie też stop, nie? To nie jest to jakieś ciężkie do wykonania, co to wystarczy tutaj odkręcić bak. Wystarczy bak odkręcić i siedzenie tylko unieść i puścić kable i to wszystko. Ja kable puszczałem właśnie, bo miałem na początku, chciałem je puścić przez tą dziurę, gdzie idzie od kable idą linki od tego, od hamulca i od sprzęgła, ale to jakoś mi się nie podobało i wolałem puścić tutaj przy świetle, tam, że to od razu wchodzi z tymi kablami od lampy przedniej pod ramę, pod baki i wszystko jest w miarę ładnie poukładane. Także widzicie, nic nie widać takich przeróbek, a jest dodatkowe światło stopu, nie tylko z tyłu, ale z przodu też. Myślę, że fajnie, że coś takiego można zrobić. Ja akurat przy okazji tego, że właśnie miałem ten problem z tą manetką gazu, nie? No ale jak ktoś by chciał sobie zrobić coś takiego, no to dlaczego nie? Myślę, że to całkiem dobry pomysł. No, także dzięki za oglądanie. Może zrobię jeszcze takie podsumowanie, co tutaj powymieniałem. No to wymieniłem ten od gaźnika, tą część górną, tą nakrętkę. Tam widzieliście. Od tłoczka ssania to już nie pokazywałem, bo to jest ta gumka, to raczej wszyscy wiedzą. Gumy jeszcze nie mam pozakładane, bo jakoś nie ciągnie mnie do tego, bo wiem, jak jest ciężko je później założyć, bo ściągnąć to jest raz, dwa, bo bierze się nóż i po prostu się przecina, ale później założyć to jest trochę męka. I wiem, jak to mniej więcej wygląda, także na razie się nie będę w to bawił. Nie mam ochoty jakoś się pierdzielić z tym wszystkim.
Może te gumy tam od skrzyni biegów, od dźwigni skrzyni biegów i od kopniaka se zmienię, a tak to raczej nie będę nic ruszał na razie. Może jeszcze od podnóżka, ale to zobaczę, bo mówię, to jest ciężkie naprawdę dosyć te zmiany. Jeszcze no zależy, jakie gumy się kupi, ale no to jednak jest guma, to musi pasować tak, że nie możesz się obkręcać i nic, nie? To musi wejść ciasno. A zawsze to jest problem z tym właśnie. No i chyba to by było na tyle, no. Nic tam więcej takiego nie było raczej. No i widzicie ten, tutaj mogę wam jeszcze pokazać po tej stronie właśnie ten wąż. Widzicie, mówię wam, wąż naprawdę udało mi się kupić fajny, jestem zadowolony z niego. Widzicie, jest tutaj wąż ten czarny, jeszcze dałem filtr i jest naprawdę, to już jest porządny wąż, to jest gruby, taki dosyć, więc nie będzie twardniał raczej. Nic na razie nie cieknie, także myślę, że będzie ok. I mam nadzieję, że długo mi będzie służył. No, także tak jak mówię, nie? No, czasami opłaca się coś zrobić w Simsonie, tam jakoś poprawić wygląd, czy jak wam się coś zużyje, te gumy, czy tak dalej. No wiadomo, to się zużywa. Trzeba czasami wymienić. No ale wiecie tam, czy tam nawet ta stówa na sezon, jeżeli chodzi o części, to jakiś nie jest wielki wydatek, więc można to przeboleć, nie? No, także dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pokazałem. Jak chcecie, to zróbcie coś takiego u siebie. To nie jest takie trudne. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Starczy trochę czasu, umiejętności manualnych i dacie radę. Także trzymajcie się, zapraszam na mojego Facebooka. Jeżeli chcecie, dodajcie też mnie na Snapchacie, na Facebooku jest link do niego. I no, zapraszam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Także na razie, trzymajcie się.
Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop.